Cześć! To znowu ja. Wczoraj poznaliście pierwszy sposób zmiękczenia literki C za pomocą kreseczki, czyli głoskę ci. Dzisiaj poznacie drugi sposób. Wiecie już, że niektóre głoski są mało samodzielne. To są samogłoski. To są samogłoski A, O, E, U, E, O. Żeby utworzyć sylabkę, potrzebują pomocnika, a tym pomocnikiem będzie nasza literka I. I tak sylaba cia, w sylabie cia widzicie, że mamy tutaj samogłoskę A i ona właśnie potrzebuje, żeby utworzyć zmiękczenie, potrzebuje naszego pomocnika, czyli naszej literki I. Możemy odczytać sylabę cia, cie. Znów E potrzebuje pomocy literki I. I przy jej pomocy tworzy sylabę cie. U potrzebuje naszej literki I, żeby utworzyć sylabę ciu. O potrzebuje literki I, żeby utworzyć sylabę cio. E potrzebuje literki I, żeby utworzyć sylabę cię. O potrzebuje literki I, żeby utworzyć sylabę cią. I powstają nam wyrazy ciasto, ciocia, ciebie, cielę, pociąg, ciężki, ciurkiem. Spróbujcie samodzielnie przeczytać sobie te wyrazy. Zatrzymajcie film, przeczytajcie. A teraz przeczytamy sobie teksty, w których występuje zmiękczenie ci, cy za pomocą literki i.
Ciasto to chyba nie jest dobry obiad dla ciem, mówi Maciek. Ćmy od ciasta wolą nektar, odpowiada mama. Wysysają go za pomocą specjalnej rurki. Przeczytajcie sobie cały tekst i wyszukajcie wyrazy, w których ci jest zmiękczone przez literkę i. I drugi tekst. To naprawdę ciekawe, woła Maciek. A gdy nie ma nektaru, mogą pić coś innego? Niektóre ćmy piją wodę, wyjaśnia mama. W takim razie zostawię wodę dla ćmy, decyduje Maciek. Zatrzymamy film. Przeczytajcie sobie cały tekst i tutaj również wyszukajcie wyrazy, w których ci jest zmiękczone przy pomocy literki i. Odpowiedzcie sobie też na pytanie, co wolą ćmy? Jak widzicie, mamy dwa rodzaje zmiękczania głoski cy. Za pomocą kreseczki i za pomocą literki i. Spróbujemy wykonać sobie ćwiczenie. Mamy tutaj dwa worki. Do tego worka wrzucimy wszystkie wyrazy, w których występuje zmiękczenie cy za pomocą kreseczki, a tutaj wrzucimy wszystkie wyrazy, gdzie cy występuje, gdzie cy jest zmiękczone przy pomocy literki i. Pierwszy wyraz, ciasto. Zobaczcie, że po ci jest niesamodzielna samogłoska a, więc na pewno nasze a potrzebuje pomocy literki i, czyli zmiękczymy cy za pomocą literki i, ciasto. Ćma, mówimy krótko, nie mamy tutaj samogłoski, więc wrzucimy do tego worka. Ciekawe. Zobaczcie, że tu występuje nasza samogłoska e, która jest niesamodzielna i na pewno będzie potrzebowała literki i do zmiękczenia. Wypić króciutko, to wrzucamy tutaj. Zjeść, mówimy króciutko, wrzucamy tutaj. Maciek. Po ci występuje niesamodzielna samogłoska e, więc na pewno cy zmiękczymy przy pomocy literki i. No jak pięknie nam się udało. Teraz spróbujemy pobawić się w liczenie, ile głosek i literek mają wyrazy ze zmiękczeniem ci. Pierwszy wyraz ciasto. Liczymy głoski. Ci, a, s, t, o. Ile mamy głosek?
5. Zobaczymy, ile będzie literek. C, I, A, S, T, O. 6 literek. Dlaczego? Ano dlatego, że nasza głoska ci z dwuznakiem składa się z dwóch znaków, z literki C i z literki I. Jeszcze jeden przykład. Ciocia. Liczymy głoski. Ci, o, ci, a. Ile głosek? Ano 4. A teraz zobaczymy, ile literek. C, I, O, C, I, A. No i tu będzie aż 6 literek, bo mamy tutaj aż dwa dwuznaki ci. Kolejny wyraz to jest kapeć. Ile głosek będzie w wyrazie kapeć? Liczymy. K, A, P, E, Ć. 5. Policzymy literki. 1, 2, 3, 4, 5. Tyle samo, tak? Bo nie mieliśmy tutaj dwuznaku. Mieliśmy cy zmiękczone za pomocą kreseczki. Wyraz ćma. Liczymy głoski. Ci, m, a, 3. Liczymy literki. 1, 2, 3. Tyle samo. A teraz mamy wyraz cielę. Liczymy głoski. Ci, e, l, e, 4. A liczymy literki. 1, 2, 3, 4, 5. 5 literek, bo tutaj nasze ci było dwuznakiem C, I. Pięknie. Spróbujemy teraz zobaczyć, w jaki sposób piszemy nasz dwuznak ci.
Witajcie kochani. Dzisiaj przed nami nowy dwuznak ci, ale tym razem pisany przez dwie litery C, I. Spójrzcie, jak zapisać te dwie literki. Mała litera C i razem połączona. Nie zapomnijcie o kropce. Wielka litera C i również nie zapomnijcie o kropce. Uprzedzając pytania Mateusza, Wiktora, Krzysia, Tymona, różne litery mogą podszywać się pod nasze CI. Pamiętajcie, małe CI mieści się w jednej liniaturze Tutaj wielka C mieszka w dwóch linijkach. Nie schodzi w dół ani tu, ani tutaj. Pamiętajcie też, by nie pisać wielkiej C na 5 linijek albo małej C na pół. Zajmuje dokładnie tyle miejsca. Spójrzcie na ruch strzałek jeszcze raz. C i dopiero teraz odrywamy rączkę. Wielkie C zaczynamy pisać, tak jak czerwona strzałka pokazuje, i w dół. Tu dopiero odrywamy paluszek i stawiamy kropkę. Ciach.
Tak, umiecie już napisać literkę, zmiękczenie cy i cy za pomocą literki i. Dostaniecie oczywiście karty pracy w plikach i tam poćwiczycie sobie pisanie. A teraz oczywiście pora na ćwiczenia. Pierwszy link, jaki tam sobie otworzycie, to będzie zabawa, łączenie w pary. No i teraz, o, tutaj nam się pomieszało. Tak, i teraz musimy znaleźć, o, co mamy tutaj, paznokieć, tak? I szukamy tutaj paznokieć, czyli gramy w memorki. Oczywiście ja nie trafiłam, jak zwykle nie trafiam. Tak, mam nadzieję, że Wam się to uda i szybko, tutaj macie jeszcze taki licznik czasu, możecie sobie kilka razy pograć i zobaczyć, w jak najkrótszym czasie uda Wam się to ułożyć. Kolejne ćwiczenie to są wyrazy ze zmiękczeniem ci, czyli wybieramy sobie tak, pierwszą szufladkę i odczytujemy cienka nać. Klikamy. Możemy teraz otworzyć drugą i czytamy ciepłe picie. Dobrze, kolejna zabawa. To już otwieramy kolejny link. Mamy nasze pisu pisu i tutaj będziemy teraz czytać wyrazy i zastanawiać się, czy zmiękczymy za pomocą kreseczki, czy za pomocą literki i. Bocian. Zobaczcie, że mamy tutaj A, czyli naszą niesamodzielną samogłoskę, więc zmiękczymy za pomocą ci. No i okazało się, że jest dobrze. Ciało, tu też mamy A, więc klikamy sobie, tak? Misio jest do 10 punktów, umawiamy się na przykład, że do dwóch misiów sobie gramy.
I kolejna zabawa, tym razem będą puzelki. Za każdym razem jak poprawnie odpowiecie, to odkryje Wam się puzelek, zobaczycie, co to za obrazek. Tutaj jeszcze też można wybrać inny obrazek. Mamy cios, mamy niesamodzielny o, więc zmiękczamy przez i. Cios, odkrył nam się obrazek. Ciepło, niesamodzielne e, więc zmiękczamy przez i. Otworzył nam się obrazek. Ciało, znów niesamodzielne a, więc zmiękczamy, tak? No i mam nadzieję, że tutaj nam się, że ułożycie piękny obrazek. No dobrze, język polski mamy za sobą. Teraz wrócimy do, znaczy przejdziemy do matematyki. I słuchajcie, chciałabym, żebyśmy dzisiaj powtórzyli sobie liczby drugiej dziesiątki. Tutaj na obrazku widzimy 10 patyczków, 10 klocuszków takich, tak? Te 10 klocuszków tworzą nam jedną dziesiątkę, którą tutaj Noni związała nam gumeczką, żebyśmy wiedzieli, że tu jest 10, jedna dziesiątka. I teraz do tej dziesiątki będziemy dokładać jedności i będą nam się tworzyły nowe liczby. Jedna dziesiątka dodać jedną jedność, to mamy liczbę 11. Jedna dziesiątka i dwie jedności to razem jest 12. Jedna dziesiątka i trzy jedności to razem jest 13. Jedna dziesiątka i cztery jedności to razem 14. Jedna dziesiątka i pięć jedności to razem 15. Jedna dziesiątka i sześć jedności to razem 16. Jedna dziesiątka i siedem jedności to razem 17. Jedna dziesiątka i osiem jedności to razem 18. Jedna dziesiątka i dziewięć jedności to razem 19. 10 dziesiątek, przepraszam, jedna dziesiątka i jeszcze jedna dziesiątka to razem jest, to są dwie dziesiątki, 0 jedności, czyli razem jest to 20. Który z kolei? Posłuchajcie.
Który z kolei? 11., 12., 13., 14., 15., 16., 17., 18., 19., 20.
Policzymy sobie od początku. Będziemy liczyć od tego chłopca. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, 11., 12., 13., 14., 15., 16., 17., 18., 19., 20. I spróbujemy wykonać sobie ćwiczenie. Przeczytaj kolejne liczby od 10 do 20, a następnie od 20 do 10. I teraz ja pokazuję, wyczytacie sami. Bardzo dobrze. Powiedz, jakie liczby przedstawiono na klockach. Mamy klocek 10 i 1, to razem jest 11. Mamy klocek 10 i klocek 2, to razem 12. Mamy klocek 10 i klocek 5, to razem. I mamy klocek 10 i klocek 4, to razem. Bardzo dobrze. Przyjrzyjcie się ilustracji i powiedzcie, które miejsca są wolne, a które zajęte. Pierwsze miejsce jest wolne. Drugie, trzecie, czwarte, a piąte jest jakie? To przeczytajcie mi teraz, które miejsca są wolne. Bardzo dobrze.
Powiedzcie, jakich kolejnych liczb brakuje w każdej ramce? 11, to tu będzie co? 12, 13, tutaj 14, 15 i 16. Jeżeli tu jest 15, to tu musi być co? Potem jest 17, po 17 jest, a potem i na końcu bardzo dobrze. I ostatnie ćwiczenie. Odczytaj zapisy. W każdej parze liczb wskaż większą liczbę. 15 jest mniejsze od 17. 18 jest większe od 14. 10 jest mniejsze od 16. 13 jest mniejsze od 20. Wskażcie teraz w każdej parze większą liczbę. Dziękuję. Dobrze. Żeby nam się to lepiej utrwaliło, obejrzymy jeszcze film Dziesiątki jedności. 10, jedna dziesiątka, 0 jedności. Jedna dziesiątka to 10 jedności. 1, dodać 1, dodać 1, dodać 1, dodać 1, tak, dodać 1, dodać 1, dodać 1. Każdą jedynkę w dziesiątce nazywać będziemy jednością. Ta jedynka to jedna dziesiątka składa się z 10 jedności. Dziesiątka to jest 10 jedności. Liczba 11 to 10 jedności i jedna jedność, tak? Ile to jest dziesiątek? Jedna dziesiątka i jedna jedność. 11. Jedna dziesiątka, jedna jedność. 12. Jedna dziesiątka, dwie jedności. Co to za liczba? Jedna dziesiątka i 6 jedności. To oczywiście 16. Co to za liczba? Dwie jedności i jedna dziesiątka. To oczywiście 12.
No i dobrze. No to teraz pobawimy się troszeczkę w dodawanie wewnątrz drugiej dziesiątki. I teraz mam wielką prośbę, żebyście obejrzeli sobie cały ten film. Zobaczcie, jak będziemy dodawać w zakresie drugiej dziesiątki. Jeżeli już obejrzycie sobie ten film, no to pora na zabawę. I wykonamy sobie z kolejnego linku dodawanie. Otworzy nam się taka strona, tutaj mamy dodawanie, wciskamy plusik dodać. I teraz wybieramy sobie dodawanie do 20. Tutaj. Zobaczymy, co nam się teraz pojawi. Zobaczcie. Oblicz, ile jest. 5 dodać 0, tak? 5 dodać 0. Wpisujemy sobie piątkę. Wciskamy sprawdź. Tak, dobrze. I tutaj ukazało nam się, że zdobyliśmy jeden punkcik, tak? Teraz 1 dodać 4, to jest 5. Sprawdź. Dobrze. No i bawimy się, aż wykonamy wszystkie działania. Kolejna zabawa to jest już matematyczne zoo i tutaj liczymy w zakresie drugiej dziesiątki, czyli 15 dodać 3, wpisujemy 1, tak, czyli nasze 10, 5 i 3 to razem jest 8 i sprawdź. Dobrze. 13 dodać 3. Przepisujemy sobie jedną dziesiątkę, teraz dodajemy 3, dodać 3 to będzie 6, czyli razem mamy 16. Sprawdź. I tak się po prostu będziemy bawić. Umówimy się, że za 10, ananas jest za 10 poprawnych odpowiedzi, to do 2 ananasów proszę, żebyście sobie policzyli. Dziękuję Wam, kochani. To na dzisiaj tyle. Miłego popołudnia życzę. Do widzenia.